Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i stacja Navity. To jest stacja Narodowego Instytutu Studiów Strategicznych i stacja Wolnych Ludzi. Proszę Państwa, dzisiaj będziemy kontynuować temat gotówki, ponieważ zaczęliśmy się w Instytucie zastanawiać i zrobiliśmy burzę mózgów, co się stanie, jeżeli rzeczywiście w Polsce gotówka zostanie zlikwidowana. Czy próbowaliście sobie Państwo wyobrazić, co się stanie właśnie w takim przypadku? Otóż załóżmy, że gotówka zostanie zlikwidowana i padnie system, czyli że elektroniczny pieniądz w jakimś okresie czasu, bez względu na to, czy to będzie wynikało z, z niedoboru prądu, czy z kataklizmu, w pewnym momencie nie będzie mógł być wykorzystany. Co się stanie, kiedy matka będzie chciała pójść do sklepu, żeby kupić mleko? Czy emeryt lub emerytka będą chcieli pójść do apteki i kupić lek ratujący życie? I zaczęliśmy się zastanawiać, że osoby zajmujące się bezpieczeństwem finansowym musiały taki wariant rozważać. I wtedy zdaliśmy sobie sprawę, że Polska i w Polsce nie funkcjonuje tylko jedna waluta. Polska jest dwuwalutowa. W związku z tym, że jesteśmy, że jesteśmy w Unii Europejskiej. Otóż, jak Państwo wiecie, w sklepach można płacić również euro. Więc co się stanie, kiedy złotówka przestanie być dostępna w, w postaci gotówkowej? No zastąpi ją wtedy euro. I to jest clue spraw. Może się okazać, że właśnie tylnym wejściem wprowadzane jest euro do Polski bez konieczności zmiany konstytucji i niesie to daleko, daleko idące konsekwencje. Ja tradycyjnie zadzwonię znowu do Piotra, który się nad tym bardzo szczegółowo pochylił i zbadał konsekwencje, jakie się wiążą właśnie z tym stanem rzeczy. A jest ich bardzo, bardzo wiele. Proszę Państwa, spróbuję teraz do niego zadzwonić i on opowie nam więcej o tych konsekwencjach.
No, cześć Piotrze.
Witam.
Jesteś na, na antenie. Właśnie przed chwilą opowiedziałem naszym telewizom o tym naszym burzy mózgów, gdzie żeśmy doszli do wniosku, że ci, którzy dbają o, powinni dbać o bezpieczeństwo Polski w tym obszarze finansowym, no nie mogli zostawić przypadkowi, że nagle przy awarii systemu nie ma czegoś, co, co zastąpi ten pieniądz elektroniczny. I powiedziałem, że właśnie taką gotówką może być euro. I powiedziałem, że ty się bardzo mocno pochyliłeś nad konsekwencjami, które się właśnie wiążą z tym, co to znaczy dla nas, obywateli, i co to znaczy dla państwa, co to znaczy dla gospodarki, co to znaczy wreszcie dla systemu finansowego funkcjonującego w Polsce. Czy mógłbyś to w, w kilku punktach omówić?
Więc zacznę, jeśli pozwolisz, od tych niebezpieczeństw systemowych, ponieważ trudno sobie wyobrazić, żeby rządzący byli na tyle nierozważni i mieli na tyle mało wiedzy, żeby nie wiedzieli, że w tej chwili, w momencie, kiedy nie mielibyśmy pieniądza gotówkowego, jakakolwiek awaria systemu grozi nieobliczalnymi konsekwencjami. Na przykład ktoś będzie chciał kupić lek dla chorego dziecka, nie będzie mógł, czy podobne sytuacje. Zresztą tego typu problemy zostały zauważone przez niektóre kraje w Europie, na przykład w Szwecji, gdzie projekt bezgotówkowości zaszedł najdalej. W tej chwili Bank Centralny Szwecji zastanawia się, jak, jak ten projekt na tyle ograniczyć, żeby jednak ta gotówka była w jakimś stopniu w obiegu. Ponadto jakieś pół roku temu któraś z instytucji finansowych międzynarodowych, nie pamiętam w tej chwili która, wydała taki dokument, takie oświadczenie, w którym też apeluje do, roz, do rozsądku, jeśli chodzi o tego typu projekty. To jest jedna kwestia. Druga jest taka, że trudno też sobie wyobrazić, żeby rządzący Polską nie zdawali sobie sprawy z tego, że wyeliminowanie gotówki uderzy w sektor małych i średnich przedsiębiorstw w bardzo, bardzo mocny sposób. Mówiliśmy zresztą już o tym wcześniej, co oczywiście grozi ogromnymi konsekwencjami również podatkowymi dla, dla państwa. I teraz trzeba zwrócić uwagę, że w Polsce można płacić legalnie euro.
Można pójść do sklepu i zapłacić w euro. W związku z tym, jeśli nastąpiłoby wyeliminowanie prawnego środka płatniczego w postaci polskiego złotego, to nie trudno się domyśleć, że tą lukę wypełniłoby właśnie euro.
Zatrzymaj się na chwilę, bo powiedziałeś, że będzie miało konsekwencje podatkowe dla państwa w kontekście małych i średnich przedsiębiorstw. My żeśmy o tym wcześniej mówili, ale myślę, że warto to podkreślić, że po prostu brak gotówki w małych i średnich przedsiębiorstwach spowoduje olbrzymie zatory płatnicze, prawda? I, i to będzie powodem upadku wielu, wielu przedsiębiorstw i stąd te uszczerbki podatkowe. Czy miałeś coś jeszcze innego może na myśli?
Znaczy generalnie uderzy to w, w różnoraki sposób w małe i średnie przedsiębiorstwa. Zatory płatnicze to jest <clears throat> jedna kwestia. Taki zator płatniczy może małą firmę położyć na łopatki w ciągu kilku dni. Firmę, która z dnia na dzień po prostu operuje gotówką, która jest szybka. W momencie, kiedy pieniądze z karty płatniczej idą kilka dni, to firma musi na te pieniądze czekać, a nie, nie może regulować swoich zobowiązań. Natomiast generalnie jest to uderzenie w tak zwaną szarą strefę, a rządzący też sobie zdają sprawę, że istnienie szarej strefy w dużej mierze poprzez, w dużej mierze ratuje te, te małe i średnie przedsiębiorstwa spod tej opresji fiskalnej, czyli krótko mówiąc, ogólnie rzecz biorąc, zagraża to bytowi małych i średnich firm, zwłaszcza małych firm, które są płatnikami podatków. To miałem na myśli.
A ja jeszcze myślałem, <clears throat> że jest taki wątek, że w momencie, kiedy gotówka stanie się tylko euro, to w związku z tym wszystkie te elementy, które były, jakby pozostawały w, w, w Polsce z tytułu tego, że gotówkę emitował jednak Narodowy Bank Polski, również tutaj te, te profity znikną, kiedy to będzie euro, prawda, w tym kontekście.
To jest, tak, tak, to jest bardzo ważny wątek, który podjąłeś. On, on wykracza poza sprawy podatkowe w zasadzie, ponieważ e, <laughs> trzeba sobie zdać sprawę, że jeśli e, w Polsce gotówką będzie jedynie euro, to znaczy, że tak zwany seniorat, o którym wielokrotnie mówiliśmy, czyli korzyści z emisji pieniądza, będą całkowicie e, ulokowane poza Polską. Czyli krótko mówiąc, Narodowy Bank Polski nie będzie emitował prawnego środka płatniczego, a nawet nie będzie emitował własnego euro, ponieważ jeśli bylibyśmy w strefie euro, to nasz bank centralny miałby jakiś tam limit emisji własnych znaków pieniężnych euro.
Natomiast w momencie, kiedy my nie jesteśmy w strefie euro, to jesteśmy całkowicie pozbawieni tej możliwości i ca- cała ta masa pieniądza gotówkowego będzie, będzie jakby <clears throat> pewną transfuzją zewnętrzną, która będzie również oznaczała transfuzję jakby zysków na zewnątrz z gospodarki, z tej emisji.
No, obcy bank będzie emitował środek płatniczy na naszym terenie, ale ja rozumiem, że, że tutaj nie zachęcamy do tego, że chcielibyśmy wejść do, do, do strefy euro, tylko raczej pokazujemy, że tutaj próbuje się obejść konieczność zmiany konstytucji właśnie w tym obszarze i wprowadzić jakby tylnymi drzwiami euro bez tych koniecznych zmian, bez referendum, bez no, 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 całych tych zabiegów, które powinny być związane z no, jakby zmianą waluty w Polsce.
Dokładnie chodzi o absurd i paradoks całej sytuacji, mianowicie to, że obejście konstytucji, o którym mówisz, spowodowałoby, że bylibyśmy w pewnym sensie nawet jeszcze w gorszej sytuacji, niż gdybyśmy byli w strefie euro, z, z tego powodu, o którym przed chwilą mówiłem, bo bylibyśmy całkowicie pozbawieni jakichkolwiek możliwości, nawet iluzorycznej emisji gotówki w ramach strefy, w ramach strefy euro. Oczywiście nie znaczy to, że namawiamy do wejścia strefy euro, tylko pokazujemy, że ta sztuczka z obejściem konstytucji, zarazem złamanie obietnic partii rządzącej jest bardzo groźna. Dlatego, że zostanie w Polsce jedynie pieniądz bankowy, czyli ten pieniądz, który my, my często mówimy, że jest oprocentowanym długiem, który jest wymienialny i w związku z tym, a z drugiej strony będzie ten pieniądz w postaci euro, które całkowicie z zewnątrz będzie do nas przychodzić, czyli będą jakby dwa, można powiedzieć, równoległe pieniądze, obydwa obce, jeden prywatny, oprocentowany dług e, tworzony przez prywatne banki w Polsce, a drugi w postaci euro gotówki przywożonej z zagranicy. A jeszcze będzie miało to taką konsekwencję, że rezerwy, które będą w posiadaniu Narodowego Banku Polskiego, ponieważ nie będą już służyły e, jako za pewnego rodzaju zabezpieczenie pod emisję polskiej gotówki, będą służyły jako e, zabezpieczenie wymienialności złotówki na euro dla prywatnych banków komercyjnych.
No właśnie. Które te euro wywiozą za granicę.
Czyli,
To, to trzeba, to będzie kanibalizacja naszych rezerw dewizowych.
tak, czyli tak, tak. Znaczy chodzi o to, że jakby mówiąc prostym językiem, Narodowy Bank Polski, czyli bank centralny, będzie miał większą pulę pieniędzy do dyspozycji, żeby banki komercyjne mogły sobie zamieniać złotówkę na euro i sobie ją wywozić właśnie w postaci, nie wiem, jakichś na przykład zysków kapitałowych, czy w jakikolwiek inny sposób
No, dywidend dla właścicieli i tak dalej.
zagra- dywidend, tak.
No, no.
No tak, już nie wnikając w techniczne szczegóły tych możliwości jest, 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 jest sporo.
Czy są jakieś jeszcze właśnie elementy groźne, które żeś, żeś odkrył właśnie związane z tym, że dojdzie do właśnie takiej sytuacji, że jedyną gotówką w Polsce będzie, będzie euro?
No, podstawowa sprawa to jest taka, że pozbędziemy się w ten sposób resztek na, nawet tej iluzorycznej suwerenności monetarnej, jaką w tej chwili posiadamy. Czyli krótko mówiąc, będziemy całkowicie na łasce i niełasce czynników niezależnych od nas, czynników zewnętrznych.
No utracimy też kontrolę nad, nad gospodarką, bo przecież jeżeli pieniądz będzie wprowadzany przez, przez bank, który nie jest na terenie Polski i realizuje niepolskie, niepolskie interesy, to również gospodarka odczuje to, w, będą duże konsekwencje.
To jest sytuacja.
No ja nawet, nawet się spodziewam pewnego wzrostu cen chociażby z tego, z tego powodu.
Jest to, jest to bardzo prawdopodobne, natomiast jeszcze chciałem zwrócić uwagę na to, że ten ułatwiony transfer, o którym mówiłem, poprzez wymienialność przez banki złotówki na euro, będzie tym bardziej dotyczył tej gotówki, bo to będzie już tylko euro, więc ona będzie w bardzo prosty sposób mogła być transferowana za granicę, na przykład poprzez, yy, poprzez osoby, które w Polsce pracują, a przyjechały tutaj na przykład ze wschodu.
No właśnie, czy widzisz, bo nawet żeśmy ostatnio odbywali rozmowy z naszymi zaprzyjaźnionymi prawnikami w kontekście zresztą ministra finansów, w kontekście podania go do Trybunału Stanu, do, do prokuratury. To są takie, takie działania, które obecne władze w Polsce, które są najemnikami tych korporacji, sobie kompletnie lekceważą i dla nich to nie jest jakieś specjalne zagrożenie. I zaczęliśmy się zastanawiać, co w takiej sytuacji zrobić. No i w, w takiej naszej wewnętrznej debacie doszliśmy do wniosku, że po pierwsze, no ujawniając takie, takie rzeczy i to, to, co, to, co między innymi ty żeś powiedział, pokazujemy, że to my mamy rację, że pokazujemy, że to jest niesłychanie ważna rzecz, i istotna z punktu widzenia polskiego interesu narodowego i polskiej racji stanu. Po tamtej stronie mamy, mamy brak racji, ale olbrzymie pieniądze, to te, które właśnie korumpują tych najemników od rządu poprzez członków parlamentu. I że tak naprawdę siła jest w polskich obywatelach, w państwie, w tych, którzy nas, nas oglądacie, żeby tutaj się, że tak powiem, mocno nie zgadzać z czymś takim, co no, nie dość, że nas doprowadza do, do braku, braku dobrobytu, że kradnie nam się pewne znaczące zasoby, bo to umożliwi kolejną, kolejną grabież naszego, naszego majątku, że tutaj musi być sprzeciw co najmniej tak mocny, jak we Francji robią to żółte kamizelki. Bo to już jest ten moment, kiedy no, nie można temu ulegać. To, co, to, co już, już wcześniej mówiłem, no, na ten plan, który ma nas, że tak powiem, szalenie ograniczyć i de facto pozbawić naszej suwerenności, musimy zbudować kontrplan, nie tylko oparty na tym, że mamy wiedzę, jak nas próbują ogrywać i mamy pomysły, jak to należy zrobić. Musimy zbudować bardzo silne poparcie społeczne właśnie do, po pierwsze, do niedopuszczenia do tego typu zjawisk, jak również do poparcia tych rozwiązań, no, które między innymi my proponujemy, chociażby właśnie przez ekonomiczny akt konstytucyjny, który de facto wprowadzając go, unikamy tego, tego, tych wszystkich zagrożeń, ponieważ właśnie w ekonomicznym akcie konstytucyjnym przewidujemy zakazy właśnie tego typu, tego typu działań i pokazujemy, co powinno być specjalnie, specjalnie chronione przez państwo, przez konstytucję, no przez nas wszystkich, czyli właśnie ziemia, złoża i pieniądz. I suwerenny pieniądz, który jest naj, jednym z najistotniejszych elementów dobrobytu, sprawowania władzy, zarządzania, zarządzania społeczeństwem.
No niewątpliwie jesteśmy w sytuacji, kiedy król staje się nagi i coraz więcej obywateli, coraz większa część społeczeństwa zaczyna to dostrzegać, a to jest oczywiście podstawowy element zmiany, bo dopiero jak sobie uświadomimy, Co tutaj, co tutaj jest nam gotowane, że zaraz będziemy w sytuacji, a może inaczej, niektórzy by chcieli, żebyśmy byli zaraz w sytuacji pacjenta leżącego na ojomie, który jest pozbawiony własnej krwi, już jej nie produkuje i cały czas musi, musi podlegać transfuzji. No więc jak sobie to jakaś znacząca część społeczeństwa uświadomi, to wtedy będzie można łatwiej promować pozytywne zmiany i projekty, o których ty mówisz, które są w Instytucie przygotowane. Oczywiście.
No właśnie, no bo, no bo jednym z takich najważniejszych czynników, w którym się traci niepodległość, to jest wtedy, kiedy na naszym terenie znajdują się obce wojska i drugim elementem, kiedy na naszym terenie znajduje się obca waluta. Przypominam, że tak było za okupacji niemieckiej. Były obce nie, wojska i niemiecka marka. Tutaj, tutaj sytuacja wydaje się niesłychanie adekwatna. Więc być może potrzebne są, są działania adekwatne do tego stanu rzeczy. Mamy, mamy obecnie wojnę ekonomiczną, ekonomiczną zdradę stanu, o którym mówiliśmy w poprzedniej, poprzedniej audycji i na to trzeba reagować odpowiednio i adekwatnie. Czy podzielasz mój pogląd?
Jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak, dlatego mówiliśmy w poprzednim programie o Trybunale Stanu, ale tutaj jeszcze się pojawiają inne wątki prawne bardzo ciekawe, które myślę, że zostawimy sobie na kolejne spotkanie. Natomiast
No wiem, że z prawnikami analizujesz jeszcze jeden wątek, ale, ale póki go, że tak powiem, nie rozkminisz, jak to mówią młodzi, to na razie nie będziemy o tym mówić, ale, ale wiem, że to jest ciekawy trop, który mógłby też pod względem prawnym spróbować to, to w jakiś sensie rozwiązać albo, albo wykreować ścieżkę, którą moglibyśmy również pójść.
na pewno wykreować pewną ścieżkę, która dałaby możliwość może jakiś, jakiegoś praktycznego nacisku, a zarazem promocji naszych idei, o których od już wielu lat mówimy. No to, natomiast ten wątek prawny zostawmy może chwilowo na boku i na koniec wróćmy do tego, co jest najważniejsze, czyli do świadomości. O czym przed chwilą mówiłeś. Ja Jestem przepełniony jednak optymizmem, dlatego że widzę w ostatnich miesiącach jednak taki mocny proces przebudzenia się wielu osób. To widać też po tym, jak odbierane są treści, które publikujemy na kanale i bardzo dynamiczny rozwój tego kanału, co daje nadzieję na te zmiany w świadomości, o których mówiłem, i zaktywizowanie szerszej grupy ludzi do pozytywnych działań i do wydatkowania energii nie tylko na utyskiwanie, narzekanie i diagnozowanie sytuacji, bo w zasadzie myśmy tą sytuację już dawno zdiagnozowali, ale właśnie do pozytywnego, konstruktywnego działania na niwie ekonomicznej i również politycznej.
No Piotrze, dziękuję Ci za, za naszą rozmowę. My łączyliśmy się z Piotrem, który jest teraz w Łodzi. Proszę Państwa, no bardzo prosimy o, o, o subskrypcję, ale przede wszystkim chcielibyśmy, żebyście się Państwo jakby tworzyli społeczność, która będzie społecznością sprzeciwu wobec, wobec tego, co się wobec, wobec nas, wobec Polski, wobec polskiego narodu dzieje. Bo tylko wtedy, kiedy będziemy zintegrowani, kiedy będziemy silni, kiedy jednoznacznie wiele osób powie nie, wyrazi niezgodę na, wobec, wobec tych działań, to tylko wtedy jest, jest szansa, że będziemy mogli to, to zatrzymać i, i, i przywrócić suwerenność w Polsce. Do tego Państwa zachęcam, budujcie, budujcie, budujcie społeczność, bo to jest, bo to jest istota rzeczy.
Tym bardziej, że ten system chory, patologiczny, w którym żyjemy, żywi się naszą energią, naszą pracą, naszym życiem.
Tak, on bez nas nie może funkcjonować, bez społeczności, która jeżeli powie nie, to ten system zdycha, dlatego że on się żywi właśnie naszą pracą, naszymi kredytami, naszymi, że tak powiem, oszczędnościami w banku, to, że, że posługujemy się tym, tym fałszywym pieniądzem.
Zabiera nam dokładnie.
Trzeba, trzeba znaleźć alternatywne rozwiązania, o których my mówimy, właśnie alternatywne środki płatnicze, wzajemne wymian, współdzielenie, tą ekonomię współdzielenia usługami, towarami, współdziałaniem ze sobą, pomaganiem sobie wzajemnym, pomijając ten system, tworząc system alternatywny.
Przede wszystkim, co mnie najbardziej boli, ten system kradnie szczęście i pomyślność polskich rodzin.
No właśnie.
Polskie rodziny muszą sobie w końcu zdać sprawę, przynajmniej znaczna ich część, że codzienne problemy, które im doskwierają, problemy, nie tylko problemy, konflikty również rodzinne i różnego rodzaju kłopoty dnia codziennego są wygenerowane w dużej mierze przez system, w którym żyjemy. To jest ta smutna prawda. Natomiast tą prawdą pozytywną jest to, że to, co przed chwilą powiedzieliśmy, ten system żywi się naszą energią i naszą nieświadomością.
Właśnie, zadbajmy o naszą świadomość, oglądajcie Państwo nasze, nasze filmiki i filmy, tam wiele mówimy właśnie o, o tych konkretnych rozwiązaniach. Te rozwiązania są. Potrzeba tylko popar- silnego poparcia społecznego. Tylko dzięki temu poparciu będziemy mogli te dobre, dobre zmiany wdrożyć. A teraz życzymy Państwu, mimo tych nie najweselszych informacji, wszystkiego dobrego i miłego dnia. Piotrze?
Dziękuję bardzo za rozmowę, Wojtku. Dziękuję wszystkim słuchaczom, widzom i do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję.
Do zobaczenia.